Szymon Hołownia w Polsacie przyznał, że był namawiany do przeprowadzenia zamachu stanu, czyli nie zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na prezydenta. Za taki czyn i podżeganie do niego grozi do 20 lat więzienia. Posłuchajcie tego sami. Wielokrotnie proponowano mi, czy sugerowano, czy rozpytywano mnie, czy jestem gotowy przeprowadzić zamach stanu. Bo do tego Nazwiska, to się To jest bardzo ważna sprawa. W, w, przyjdzie czas, że i o tym będziemy rozmawiać. W pamiętnikach pewnie tak? W pamiętnikach, natomiast nie, zamachu stanu ze mną się nie zrobi. Ja to nazywam zamachem stanu. To oczywiście nie wypełnia kryteriów prawdopodobnie prawnych zamachu stanu, ale ja mówię o zamachu stanu, mając na myśli sytuację, w której prezydent został wybrany, a ja mówię. No nie podoba mi się ten prezydent. To może ja go nie zaprzysięgnę. Pobędę sobie prezydentem, bo przecież takie były koncepcje. No przecież pan to czytał, tak? Yy, Hołownia nie będzie miał wyjścia. Zrobi syszę, przerwę. Y, zrobi przerwę i wtedy jakby zostanie mu to podane na tacy. Wtedy mu się wiedzie z tymi ustawami. On je szybko podpisze, a później zrobi wybory. I ja im tym, którzy nie przychodzili z tym, Ale kto mówię, do przychodzi? To A wiecie, drzwi. politycy, prawnicy, różni ludzie, yy, którzy byli, ja to rozumiem, sfrustrowani wynikiem wyborów prezydenckich, ale z tego powodu, że wygrał nie ten kandydat, który mi się podobał, nie wynika, że, że można państwo zawiesić.